Wiewiórki i... Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dobre, dobre, dobre. Her, i i.
Dzisiaj zaczynamy na dole, u nas w domu. Dlaczego na dole? Dlatego, że przygotowujemy tutaj pokoje. Dwa pokoje, które zostały zarezerwowane na pojutrze. Pojutrze będziemy mieli pierwszych gości w tych oto dwóch pokojach. Jestem ekspertem. Cóż, okazało się, że pa- pan ma samochód sześć tysięcy litrów. E, I pięćdziesiąt dolarów, które on bierze, to nie za oczyszczenie szamba, tylko za jeden samochód.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być.
Johnny! Johnny! Hej! E, takie tylko małe przypomnienie. W pokojach pojawią się takie oto e, w tej chwili napisy. Proszę, nie wrzucajcie papieru toaletowego do toalety. Papieru toaletowego do toalety. Tak, do ubikacji. No wiecie, do sedesu. <laughs> Żeby tego proszę nie robić. Tak, bierzemy tą myjkę i po prostu myjemy sobie dupsko. Myjemy tyłeczek. Potem dla komfortu większego, żeby mokrego tyłeczka nie pchać w spodenki, używamy jeszcze papieru toaletowego.
Marcin, dobry chłop.
Tu znajduje się szambo. Tu. Natomiast przyjechała ciężarówka, która ma nam pomóc z małym przesytem. Och, ciuran, ciuran, pełny. You see, baby? Pełny. Dobrze, żeby kamera nie wpadła. <laughs> No, tak się pyta, po co to filmuję. No, wszystko jest ciekawe, człowiek ciekawy świata jest. Rurociąg przyjaźń. Drugi raz w ciągu jednego tygodnia. Kłopoty. Ale sprawdzamy, czy to jest wybetonowane, czy nie. I takie mieszane uczucia są.
Mieszane dokładnie.
<laughs> Mieszane uczucia i ubite uczucia. Yy, cóż, okazało się, że pa pan ma samochód sześć tysięcy litrów. Yy, I pięćdziesiąt dolarów, które on bierze, to nie za oczyszczenie szamba, tylko za jeden samochód. Szambo jak jest pojemniejsze, no to trzeba na przykład dwa razy pojechać. I robi się sto dolarów. Jestem ekspertem. Taki koncept właśnie gdzieś kwitnie mi w głowie. Inwestycja, ale no jakby opłacalna. Jeżeli mielibyśmy wywalać pięćdziesiąt dolarów teraz, to, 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 to bez sensu. Jak przy pomocy miarki wezwać wszystkie żółwie z lasu? Wszystkie żółwie do mnie. <laughs> To tak, sprząta pokój. Panowie od podłączenia szamba do miejskiej odnogi wodociągu. <clears throat>
Drodzy widzowie, ja z tym szambem nie mam nic wspólnego.
Ciekawe, ile prądu ciągnie ten młot pneumatyczny, bo podłączony jest u nas oczywiście. I przerwa. Na fajeczka jest grana. Czy ja się za rachunek za prąd stanie w ogóle? No nie mogę, naprawdę. Tutaj obserwujemy cały czas khmerski styl pracy, czyli trzy minuty pracy. No nie wiem nawet czy trzy, czy dwie minuty.
Nie są, no dwie minuty.
Dwie minuty pracy, pół godziny siedzimy sobie, telefonik, papierosek. Yy, oczywiście pojawienie się tutaj mnie lekko dopinguje ich do jakichś markowanych ruchów, że niby jakaś akcja jest wykonywana, ale, ale nie jest. Że tutaj tam tak coś niby robimy, odpalamy maszynę i później, a no najlepsze, że kują nadal moim, moim prądem, kują piach.
Oldschoolowy kilof. No a tutaj chciałem wam pokazać oczywiście przerwa w pracy. Dzisiaj ma paść rekord, jeśli chodzi o wysokość temperatur tutaj u nas w Siem Reap. Yy, co najmniej czterdzieści stopni w, cielu, w cieniu. Ma to swoje zalety, bo yy, pościel wywieszona jest suchusieńka. Rzut oka z góry jeszcze. Panowie się rozkręcają. Ciekawe, jak to ostatecznie będzie wyglądało. Dziwna sytuacja, bo panowie zaczynają zasypywać ten dół, który tak yy, misternie i z y, potem yy, na czole yy, wykopywali. No nie rozumiem tego zupełnie. Nie chciałem się pastwić, ale muszę to wam pokazać. To po prostu. <laughs> Chłopaki zrobili kawał roboty i pojechali z tym już tam, no, tam, tam do połowy drogi. A potem patrzą. Mm, tam. Jednak. Więc zasypują tutaj i cisną w drugą stronę. No, trudno. Jak się na początku źle zaplanuje, to później trzeba robić dwa razy. Dobrze, że byłem na dole, to od razu wyłapałem tutaj. Dostawa, idą rury do odprowadzenia tego wszystkiego. Super, no wreszcie. A tutaj mam wrażenie, że pan po prostu na chybił trafił, szuka tych, tego odpływu, <laughs> tych, tych rur. O, chyba tam trafili na coś, bo przebili się i woda wypłynęła. Na pewno wysoki rachunek za prąd, bo co się pomylą, to robią następny raz i znowuż, i znowuż. Oni nie są w stanie kopać bez,
Oni nic nie zrobią, bo nie ma, nie ma napięcia.
bez, bez, bez udaru. No jak nie ma udaru, to przecież analogowo nie będą kopali, no. Tu instalacja powoli się zaczyna klarować. Tylko mam wrażenie, że taki spadek raczej kiepski jest. To nie wróży dobrze. Tak to wygląda w tej chwili. Zalewali to wodą, żeby to osiadło. O, wyprowadzone zostało to w tamtą stronę, ale tutaj jeszcze jest niedokończone. Szambo do kanalizacji.
Dream, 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 dream when I want you. In my
Arms when I want you, and all your charms whenever I want you. All I have to do is dream, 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 dream when I feel blue in the night.
Ostrołękę. Tarąg zrywa lotosa. Noce i dnie dwa będę wam pokazywał. Pan Tolibowski. Ale tym razem chcę wam pokazać coś innego. Tutaj, brodząc w wodzie, łamię to. O tym mówiłem niedawno. O, ale to też większe spadają. O. Proszę, proszę. Baby, this one is good to eat or no?
Oh, maybe. I will cut it.
Dream, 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 dream when I want you in my arms when I want you, and all your charms whenever I want you. All I have to do is dream, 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 dream when I feel blue in the night.
សំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនអូន។